Podczas ubiegłorocznego Baja Poland na scenie powiedziałeś, że kończysz karierę, że wrócisz na Baja, ale w innej formie i nie będziesz się ścigał. Jaka więc będzie twoja rola podczas tegorocznej Baja Poland?
No na pewno będę chciał jechać i jak najlepiej się zaprezentować, ale świadomość, że rok nie siedziałeś w samochodzie rajdowym musi być we mnie i, i też jestem realistą, mam, mam też informacje, jak moi przeciwnicy, jak moi koledzy, bardziej niż teraz, teraz już niż przeciwnicy ścigają się na poszczególnych rajdach, także śmiało trzeba powiedzieć, że to będzie e, no taki dla mnie rajd, e, nie chciałbym powiedzieć o pietruszkę, bo nigdy nie jadę tak, żeby się nie ścigać, ale, ale bardziej będę chciał być dla kibiców, mieć frajdę z tego, co robię, a jeżeli przy okazji jakiś wynik by się zrobił, no to by było super.
Jak w ciągu tego ostatniego roku słyszałeś dwa słowa, Baja Poland, to co pojawiło się w twojej głowie?
Myślę, że Baja Poland to jest taki moment, w którym myślisz, że wyszliśmy naprawdę z takiego małego rajdu, który tutaj gdzieś funkcjonował, na rajd, który jest w tej chwili jednym z najważniejszych na świecie. Puchar Świata, przyjeżdżają najlepsi zawodnicy. Dalej coraz lepsza organizacja, wszyscy to podkreślają. W tamtym roku Nasser, mimo że przegrał, a przecież zawodnik przegrany powinien się doszukiwać e, jakichś błędów, mówił: fantastyczny rajd, bardzo mi się podoba, świetne trasy, dużo frajdy miałem. Myślę, że to jest dla nas rekomendacja. Zawodnik, który wygrywa Dakar, który jest w tej chwili liderem Pucharu Świata, jeżeli mówi coś takiego, bo jeżeli ja będę mówił, że to jest świetny rajd, no to każdy powie, że to jest lokalny patriotyzm, ale, ale naprawdę tak jest. Tu jest bardzo dużo serca, tu są ludzie, którzy e, pracują jak za dawnych lat, czyli bardzo chcą, żeby to był świetny rajd, żeby był dobrze zorganizowany, a jeżeli przy okazji uda się z tego jakąś komercyjną wykrzesać rzecz, to jest to zupełnie drugorzędna rzecz. W wielu imprezach jest dokładnie odwrotnie.
Mhm. Jak pamiętasz te początki Baja Poland, a na jakim etapie byliśmy, a jak wysoko teraz zaszliśmy, tak? Jakie to są te najważniejsze zmiany?
Myślę, że, że Baja Poland rosła powoli od takiego małego chłopca w krótkich spodenkach, stopniowo przechodząc przez takie momenty, które były trudne, bo, bo znalezienie odpowiedniego pomysłu na trasę, na początku wielkie dziury, walka, e, później zawodnicy, którzy narzekali, że w drogę nie mogli trafić, bo takie momenty też pamiętam, ale stopniowo, stopniowo coraz lepsza koncepcja, świetna trasa, szczególnie tu w Drawsku i myślę, że świadomość zawodników, że na rajdzie Baja, no jednak jedzie się szybciej, nie jedzie się nawigacyjnie. No pilot ma troszkę inne zadanie, świetnie czytać roadbook, ale nie walczy o to, że w pewnym momencie nie wiadomo gdzie jechać. I, i myślę, że to, to, to w Baji Poland widać, że to jest rajd, w którym zawodnicy się ścigają, w którym mają szansę poczuć ten, ten ducha rywalizacji, no może nie o sekundy, bo jednak zawsze w cross country to bardziej o minuty chodzi, ale mimo wszystko tu jest poważna walka od pierwszego do ostatniego metra.
Wielokrotnie spotykasz się tutaj z włodarzami gmin, tak? Kilka dni temu gościłeś u prezydenta Szczecina. Jak przebiegała ta wizyta?
No to jest też element, który wyróżnia to miejsce. Baja Poland ma naprawdę przyjaciół z włodarzy tutaj miejscowych. Myślę, że, że patrząc, porównując od rajdów W R C, porównałbym to też z burmistrzem Mikołajek. Pan Piotr tak samo stara się, żeby wszystko było jak najlepiej zorganizowane. W innych miejscach są zatwardzenia i, i ciężkie przeżycia, żeby w ogóle rajd poszedł. Tu jest dokładnie odwrotnie. Tu włodarze poszczególnych gmin, każdy, co mogę wam dać, w czym mogę pomóc. To jest fantastyczne i myślę, że to jest pewien element, który powoduje, że Baja Poland tak się rozwija, że przy naprawdę niedużych finansach, bo, bo to jest strasznie tani rajd, jakby ktoś wiedział, za jakie pieniądze jest ten rajd robiony, to nikt by w to nie uwierzył, ale to jest rajd, który za tak małe pieniądze potrafi funkcjonować dzięki pomocy w zasadzie wszystkich, którzy tutaj mogą coś zrobić. To jest, to jest naprawdę duża i świetna, e, to jest taki, takie potwierdzenie, że e, można zrobić dobry rajd, mając dobrą atmosferę, mając ludzi, którzy chcą pomóc.
Wspomniałeś o Mikołajkach, o Mazurach, czy tutaj na Pomorzu Zachodnim czujesz, że to jest tak jakby twój drugi dom? Przypomina ci to trochę Mazury?
No Baja Poland rzeczywiście rosła w moim sercu, bo to był taki trochę mój początek w ogóle rajdów cross country, kiedy pierwszy raz wsiadłem tutaj, Sławek z Michałem przygotowali taki samochód. On niedaleko pojechał, bo ja go szybko zajeździłem, bo nie był gotowy na takie obciążenia, które ja miałem w swojej głowie. Ale, ale myślę, że to jest taki trochę dla mnie wstęp do, do, do takiego motorsportu i, i Baja Poland zawsze będzie mi się kojarzyła z wejściem w nowy świat, bo mimo że to są cztery koła, mimo że są to samochody, to jednak świat cross country jest zupełnie inny niż świat W R C i, i dla mnie to była, było wiele, wiele lat nauki i Baja Poland była takim świetnym miejscem, gdzie ja też rosłem razem z tym rajdem.
Krzysztof Hołowczyc odpoczywa w domu, czy woli odpoczywać za kierownicą, czy na łonie natury?
No, jeżeli chodzi o odpoczynek, to ciągle ten odpoczynek jest bardzo czynny. Bardzo kocham, żeby coś się działo, żeby było <laughs> najlepiej coś, co ma trzysta koni między nogami. <laughs> To może śmiesznie brzmi, ale właśnie lubię bardzo być na wodzie, na skuterach wodnych. To jest taki mój odpoczynek, motorówki, narta wodna. Robimy różne fajne rzeczy na wodzie i to jest taki mój, no niestety ciągle aktywny odpoczynek. <laughs> Żona zawsze mówi, kiedy ty wreszcie zwolnisz? Ja mówię, że jak będzie taki moment, kiedy wsadzają cię do takiego pudła na miejscu drewnianego, na zewnątrz w metalowe się wskakuje, to wtedy zwolnię, ale, ale patrząc na to z perspektywy no jednak człowieka bardzo aktywnego, ja nie potrafię na razie wypoczywać gdzieś spokojnie, właśnie na łonie natury, grzecznie. Dwa, trzy dni wytrzymuję, a później znowu muszę poczuć adrenalinę, muszę coś robić.
Czy miałeś okazję tutaj na, na Pomorzu Zachodnim, na Pojezierzu Drawskim e, odpoczywać, turystyka aktywna, kajaki, rowery?
By... Bywałem tu w różnych miejscach i rzeczywiście nie spodziewałem się, że są tu piękne jeziora i miejsca, gdzie można by tak samo włożyć skuter wodny czy motorówkę i zasuwać.
Kajaczki, żaglóweczki trochę z boku. U mnie musi być naturalna możliwość przemieszczania się bez takiego czekania, jak moi koledzy czasami biedni na deskach stoją i nie wieje, nie wieje, siedzą, opowiadają sobie. Nagle jest ten moment, wieje i znowu nie wieje i stoją. Kajak jest może trochę lepszy, bo przynajmniej można wiosłować, ale dla mnie odrobinę za wolno.